Jaki czas minął od Twojego leczenia? Mogę mieć chrypę, bo trochę choroba mnie bierze. Słuchaj, jaki czas minął od Twojego leczenia? Taki, może jaki czas minął od momentu, kiedy podjąłem decyzję, że chcę żyć na trzeźwo i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby to zrobić i się udoskonalać, ponieważ nie uważam, że będąc na terapii to był koniec mojej pracy, to był dopiero początek mojej pracy. Więc terapia tylko i wyłącznie dała mi jakieś fundamenty, podstawy, które pozwoliły mi na to, żebym zrozumiał tą chorobę, żebym wiedział, jak z nią żyć, funkcjonować, ale podstawy, to nie, że wszystko, tak? No bo to wiadomo, byłem na czterotygodniowej i to jest krótki okres, żeby w ogóle mieć czas, przestrzeń, wejść w siebie i zrozumieć wszystkie procesy, mechanizmy i w ogóle na czym to polega. Więc tutaj bardziej bym się zapytał, od kiedy zmieniłeś swoje życie i zacząłeś zmieniać swoje życie? O, i to jest fajne może pytanie. Ja zacząłem zmieniać swoje życie dokładnie ponad 5 lat temu, w październiku, listopadzie chyba. Listopadzie będzie, listopad, październik. W październiku będzie ile już? 6 lat. I to nie jest takie coś, że raz jedną robotę zrobisz, tylko w ogóle to jest cały czas praca nad sobą, cały czas udoskonalanie się, cały czas praca nad niedoskonałościami, szukanie swoich wartości, dbanie o nich, uczenie się emocji, rozmowy, taki rozwój, inteligencja, taka inteligencja emocjonalna, tak można powiedzieć. I to jest, ja uważam, że leczenie, dostosowanie się do tego dzisiejszego świata będzie trwało całe moje życie. A to jest fajne, bo to jest takie inne, wartościowe, które daje mi satysfakcję. I teraz mówię, jestem jaki jestem i różnie ludzie mówią, a niektórzy mówią, że dalej ćpam się, chleję, tam cholera wie. <clears throat> Mało istotne, nie obchodzi mnie to. Ale taki jestem po 5, 6 latach pracy nad sobą i walki, może walki nie, i nauki, jak żyć w trzeźwości, bo to trzeba się nauczyć od początku, bo świat jest inny, niż nam się wydaje. I to jest bardzo ważne. Ale tak 6 lat w tym roku będzie, pod koniec tego roku będzie 6 lat. No i takie odpowiedziałem, mam nadzieję, Ci pytanie. Pamiętajcie, nie, że, i to jest bardzo istotne i ważne, nie, że raz idziemy sobie na terapię i koniec, kropka, tylko idąc na terapię otwierasz nowe drzwi, nowy jakiś okres Twojego życia i to jest dopiero początek. To jest dopiero początek tych zmian, wartości, przemiany, ale warto. Trzymajcie się.